Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj szybki i prosty przepis na przepyszną, chrupiącą surówkę ze świeżych ogórków, czyli mizerię, królową letnich obiadów. Do przygotowania tej pysznej surówki potrzebne będą ogórki, kwaśna śmietana, sok z cytryny, szczypiorek, cukier puder, pieprz i sól. Zaczynamy od obrania ogórków. Ponieważ od strony ogonka ogórki zawierają dużo goryczki, należy je zawsze obierać od strony przeciwnej, czyli od jaśniejszej końcówki. Dzięki temu nie rozprowadzimy goryczki po całym ogórku. Następnie ogórki kroimy w plasterki. Można je poszatkować, na przykład za pomocą mandoliny. Uzyskamy wówczas bardzo cienkie plasterki ogórka. Lub po prostu cienko pokroić. Cienko pokrojone ogórki będą bardziej chrupiące. Pokrojone ogórki przekładamy do miski. Na tę ilość ogórków wsypujemy około łyżeczki soli. Dokładnie mieszamy i odstawiamy na około 15-20 minut, aby ogórki puściły wodę. W tym czasie przygotowujemy na przykład zieleninę. I szczypiorek lub koperek drobno siekamy. Gdy już ogórki puszczą wodę, należy je odsączyć, najlepiej na sicie. Dokładnie odsączamy z wody i jeśli w tym czasie przygotowujemy obiad, można je wstawić do lodówki do schłodzenia. Następnie, krótko przed podaniem, do ogórków dodajemy 2-3 łyżki gęstej, kwaśnej śmietany. Oczywiście według uznania można dać trochę więcej. Całość posypujemy świeżo mielonym pieprzem. Najlepiej sprawdza się pieprz kolorowy. Wyciskamy sok z cytryny, około 2-3 łyżki. Można również dodać cukier puder do smaku, najlepiej stopniowo. Ja dodałam łącznie około jednej łyżeczki. Ogórki były już solone, więc raczej nie solimy. Wszystko razem dokładnie mieszamy. Prawidłowo przygotowana i apetyczna mizeria do obiadu nie powinna być rzadka i ogórki nie mogą w niej pływać.
I jeszcze tylko dodajemy pokrojoną ulubioną zieleninę. Przepyszna, miękka i jednocześnie chrupiąca surówka jest gotowa. Polecam gorąco, surówka jest bardzo smaczna. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!